Cześć! Witam po przerwie na kanale Monety Stare i Nowe, krótka historia. A niestety odcinek miał być szybciej nakręcony, ale ze względu na to, iż praca a hobby nie idą tą samą ścieżką, była dość długa przerwa. Dziś o kolejnej monecie z okresu drugiej R P, a mianowicie o dziesięciozłotówce Józef Piłsudski wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. W trzydziestym trzecim roku rozpisano konkurs na monetę obiegową upamię-, upamiętniającą sześćdziesiąte siódme urodziny marszałka Józefa Piłsudskiego. Zwycięzcą konkursu został Stanisław Ostrowski i portret jego do tej pory widzimy na monetach. Moneta bita była niezmiernie od trzydziestego czwartego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, czyli aż do wybuchu wojny, i wybito ich łącznie sześć milionów trzysta czterdzieści dwa tysiące. Czyli tak. Rewers monety. W centralnym miejscu godło Polski. Obok w otoku napis Rzeczpospolita Polska. Pod orłem rok bicia monety, w tym wypadku trzydziesty szósty i dziesięć złotych dziesięć. Rewers. Lewy profil marszałka. Tu może będzie lepiej widać. Pod brodą herb mennicy, nie znak mennicy, jak wielu mówi, ale jest to herb mennicy. Herb Kościerza. I całkowicie bardzo słabo widoczny, nawet w monetach dobrze zachowanych, podpis Stanisława Ostrowskiego. Tak jak mówiłem, moneta była bita niezmiennie przez sześć lat. Nabito jej naprawdę dużo, a wygląda to następująco. trzydziesty czwarty rok dwieście tysięcy. trzydziesty piąty milion sześćset siedemdziesiąt tysięcy. trzydziesty szósty dwa miliony sto trzydzieści. trzydziesty siódmy dziewięćset osiem tysięcy. trzydziesty ósmy dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące i rok trzydziesty dziewiąty milion dwieście. Około miliona dwieście, gdyż nie jest, jesteśmy w stanie dokładnie ustalić ilości.
Waga monety dwadzieścia dwa gramy, średnica trzydzieści cztery milimetry. Moneta ze srebra próby siedemset pięćdziesiąt, rant ząbkowany, stempel zwykły. Gdyż miała być to i jest i była moneta obiegowa. Niestety, tak samo jak wszystkie pozostałe monety z okresu drugiej R P, które były ze srebra, zakończyła dyszka nasza swój żywot rozporządzeniem ministra finansów i spraw wewnętrznych Rzeszy z dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w celu wymiany pieniądza srebrnego <clears throat> na pieniądz papierowy. No jakoś trzeba było srebro z Polski wyciągnąć, które było zresztą potrzebne do prowadzenia wojny, tak jak i inne metale kolorowe. Złoto, brąz, miedź i tak dalej. Jeśli się podobał film, uważacie, że był ok, zapraszam do subskrybowania i do lajkowania. Zapraszam również do obejrzenia poprzedniego filmu o dwuzłotówce z trzydziestego szóstego roku. Zapraszam do następnego odcinka i cześć!